Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu z gór. Jesteśmy teraz na parkingu Przełęcz Krowiarki w Zawoi i właśnie idziemy na wschód słońca na Babią Górę. Jesteśmy wyposażeni w cały sprzęt, więc przygoda. Idziemy czerwonym szlakiem, 2,5 godziny na szczyt, więc idealnie będziemy wcześniej, żeby się przygotować.
Czekać godzinę na wschód.
Będziemy czekać godzinę na wschód. Nagramy jakiegoś fajnego timelapsa. Czekaj, może tutaj coś przygramy. O, żeby nasi widzowie widzieli, jak to wygląda. Wszystko pięknie. Dzisiaj nie będzie drona. <laughs> Widzowie, kamyczki na szlaku. I to jeszcze takie z napisami. Gdzie to drukują? Nocna ekspedycja na K2. <laughs>
Ja już wyciągam butlę.
Tak.
Tlen już trzeba.
Tlen jest potrzebny.
Tak.
Proszę Państwa, powiem Wam tak. Sam bym tu nie przyszedł. <laughs> Okej, jesteśmy na Sokolicy. Troszkę wieje, więc może być troszkę średnio słychać. Jakby było tak, to dam napisy. Ogólnie idzie się bardzo dobrze. Jest stromo pod górkę, ale idzie się po prostu dobrze. Nie ma żadnych zwierząt na szlaku, więc jest w porządku. Fajna pogoda, nie jest zimno i niech tak pozostanie. No, zmierzamy dalej. Morale są dobre. Oby wschód się udał. Zuzia, jak się czujesz? Jak odczucia?
Bardzo dobrze. I właśnie mówiłam przed chwilą Klaudii, że sobie uświadomiłam, że robię pierwszy raz coś w życiu. W sensie, nie, że <laughs> od
Pierwszy raz coś w życiu, no fajnie, kurde.
Po tylu latach.
dawna,
W końcu wyszłam z norki.
dawno nie robiłam czegoś pierwszy raz. No nigdy nie byłam w środku nocy gdzieś na szlaku.
Zuzia jest szalona, naprawdę.
Kurde, wariatka.
No, nocna ekspedycja na K2.
No ale kiedy robiłeś coś ostatni raz, pierwszy raz?
No wczoraj, dzisiaj pierwszy raz piłem jakiegoś nowego energetyka na stacji. Był pierwszy raz?
Znaczy, kurde.
Był pierwszy raz. Dzisiaj pierwszy raz słyszałem jakiś fajny subwoofer w samochodzie.
No dobrze.
Był pierwszy raz? Był fajny raz.
Czekaj.
No.
A bo ja teraz prowadzę ten jeszcze.
No, zrób zdjęcie.
Czekaj.
No, więc idziemy dalej, proszę Państwa. Kilka ludzi na szlaku jest. Nie jesteśmy sami na szczęście, ale i tak spodziewaliśmy się ich więcej. Wychodzimy powoli z lasu, zaczyna się kosodrzewina. Nad nami niebo. Wiatr jeszcze nie jest jakoś odczuwalny mocno, więc zmierzamy dalej. Jesteśmy coraz wyżej i coraz fajniej.
Nie wiem, gdzie mam
Widoki są przepiękne.
No.
Naprawdę, jeżeli się wahacie, to możecie pójść sobie na ten wschód słońca, bo no, są przepiękne widoki. Te miasta, okoliczne wioski, to wszystko świeci, pięknie to wygląda. Po prostu pięknie. Jest cisza, wiatr nie wieje zbyt mocno, więc jest mega, jest mega przyjemnie.
No, coś innego. Po górach się już chodziło. No, tam jak byliśmy na Sokolicy, tam wiało troszeczkę, ale tak to idzie się bardzo przyjemnie. Nawet bym powiedziała lekko gorąco. A nie wiem, ile jest stopni.
Znaleźliśmy teraz kamyczek z Harrym Potterem, zaniesiemy go w jakieś inne fajne miejsce, oznaczymy to, może ktoś znajdzie i będzie fajna zabawa. Kolejny punkt na naszym szlaku, Kępa, więc coraz bliżej szczytu. Warunki cały czas niezmiennie bardzo dobre.
Nie ruszaj się.
Według map turystycznych pokazuje jeszcze godzinkę, więc idealnie będziemy na wschód słońca jeszcze przed czasem, więc spokojnie możemy zająć miejsca w pierwszych rzędach i podziwiać. Będzie z tego time lapse prawdopodobnie, ale zrobię wszystko, żeby się udało i był fajny time lapse ze wschodu słońca. Zostało nam już bardzo niewiele do szczytu. Jesteśmy sporo, sporo przed czasem. Jest godzina 3:20, a wschód słońca jest o 4:48. Więc myślę, że będziemy tak około 40 paru minut czekać na ten wschód słońca. Ale warunki są sprzyjające, więc proszę Państwa, gówniak, wołowe skałki. Coraz bliżej. <laughs>
Dzięki Dawidowi wiemy, gdzie jesteśmy.
Tak jest.
No. No i proszę Państwa, jesteśmy. To już tu! Tak, Zuziu, to tu?
Tak.
Tak!
Idzie się genialnie.
No i proszę Państwa, jesteśmy właśnie już na szczycie. Jesteśmy przed wschodem słońca, więc superancko.
Udało się. Powiem wam, że to jest zupełnie co innego, jak się chodzi tak po zwykłych górkach. Super przeżycie.
No.
Ej, polecam każdemu. Ekstra.
Teraz Babia Góra. Nie mogliśmy znaleźć polskiej tabliczki. Ktoś wie, gdzie się zagubiła? <laughs> Mamy godzinę chyba. <laughs> Więc trochę czasu zostało. Czekamy.
Albo wszyscy macie ubraną.
Mamy bazę i czekamy. Wschód słońca bardzo udany, wędrówka się udała, jesteśmy bardzo zadowoleni. Trochę zmarzliśmy z Zuzią, bo czekaliśmy na ten wschód słońca jakieś godzinkę, ale proszę zobaczyć, było warto.
Godzinę.
Tak więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach Dzikini on Trip.